Szanowni Państwo, Bernard Shaw powiedział, że nie ma bardziej prawdziwej miłości niż miłość do jedzenia. Sądzę, że właśnie ta miłość do jedzenia spowodowała, iż tak licznie tutaj się zebraliśmy. Ale żeby ta wystawa się udała, to tylko dzięki ścisłej współpracy ze Związkiem Województw. Bez współpracy ze Związkiem Województw nie udałoby się tutaj zebrać wszystkich regionów Polski. Od lubuskiego do podkarpackiego. Także niniejszym wszystkim obecnym i nieobecnym panom marszałkom serdecznie dziękuję. No oczywiście, patrzę na koleżankę, oczywiście, partner wydarzenia niedługo rozpocznie swoją uroczystość, yy, czyli Polska Izba Produktu Regionalnego i Lokalnego. Zwykłem mówić, że cóż to za zdrowa żywność, która jest produkowana gdzieś daleko i samolotem przewożona pięćset kilometrów. Nie ma jak regionalna i lokalna żywność. Dziękuję za współpracę, dziękuję za Twoją obecność. A więc są wszystkie województwa, jest ponad dwieście dwadzieścia lokalnych producentów i wszystkim lokalnym producentom zrzeszonych bądź w Izbie, bądź pod patronatem, pod auspicjami panów marszałków, państwa marszałków, wszystkim wystawcom serdecznie za obecność dziękuję. A zakończę też cytatem, bo lubię zaczynać i kończyć cytatem. Cytat może niezbyt poprawny politycznie, mówię w sensie społecznym, nie politycznym. Po dobrym obiedzie nie ma się pretensji do nikogo, nawet do własnej rodziny. Oscar Wilde. Dziękuję Państwu.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na targach Smaki Regionów. Stało się już tradycją, że z początkiem jesieni zapraszamy wszystkich do Poznania, aby mogli zaprezentować swoją ofertę związaną z naturalną i tradycyjną żywnością. Nasz kraj staje się coraz bardziej znaczącym eksporterem żywności w Europie i na świecie, ale tą szczególną Rodzajowo formą żywności jest żywność naturalna i tradycyjna, która z naturalnych względów jest może nieco droższa, ale zdecydowanie bardziej zdrowa i bardziej smaczna niż te wysoko przetworzone produkty przemysłowe. Dlatego jako polskie regiony zgromadzone w Związku Województw staramy się pielęgnować polską żywność tradycyjną i naturalną. Staramy się wspierać producentów, staramy się wspierać procesy uzyskiwania europejskich certyfikatów. Staramy się tworzyć dobry klimat dla tej właśnie żywności w całym kraju. Udział naszych partnerów wszystkich województw Polski w tych targach co roku jest dowodem na to, że wszystkie one przywiązują do tego rodzaju produkcji ogromną wagę. Jest niezwykle przyjemne móc nagradzać najlepszych producentów, bo to producenci, którzy są zgromadzeni na tych targach, prezentują nam swoje najlepsze produkty. To są często produkty oparte na bardzo ugruntowanych w czasie procedurach. Czasami to są procedury odtworzone z jakichś archiwalnych przekazów, czasami z przekazów rodzinnych. Niewątpliwie ta żywność ma ogromne walory smakowe i rzeczywiście lubimy chyba wszyscy ją smakować. Szanowni Państwo, tak jak co roku, dziękując za udział polskich regionów, chcę zwrócić uwagę również na to, że otwieramy się szerzej. Otwieramy się na Europę, otwieramy się na naszych partnerów zagranicznych. My jako Wielkopolska, oprócz naszego stoiska, oferujemy również na nim miejsca naszym partnerom zagranicznym. W tym roku jest mi niezwykle miło powitać na naszym stoisku naszych partnerów z Żupanii Wukowarsko-Sriemskiej ze sławnym slawońskim kulenem i jeszcze innymi atrakcjami w postaci wspaniałych slawońskich win albo przetworów wędliniarskich. Jest mi niezwykle miło powitać reprezentantów północnej Mołdawii, którzy też już tradycyjnie są z nami, prezentują swoje wspaniałe miody, prezentują swoje wspaniałe wyroby, które chcą nam zaoferować. Mam też nadzieję, że obecni z nami dzisiaj przedstawiciele regionu Imeretia z Gruzji również być może w przyszłym roku zechcą wystawić swoje wspaniałe produkty, a wiemy, że gruzińskie jedzenie jest jednym z najlepszych na świecie, więc myślę, że przywitamy ich tutaj w przyszłym roku z ogromną radością. Szanowni Państwo, cieszę się z tego, że tak licznie odwiedzili Państwo te targi, obserwując już od początku wejścia do tego pawilonu miny pana prezesa, przedstawicieli targów uśmiechnięte od ucha do ucha. Jest to dowód na to, że Uczestnictwo, frekwencja tych targów jest bardzo dobra. Mamy nadzieję, że to jest tendencja stała. Będą te targi odwiedzane licznie w następnych latach, bo my zamierzamy tę tradycję kontynuować. Szanowni Państwo, już teraz chciałem pogratulować wszystkim nagrodzonym, wszystkim wyróżnionym, którym za chwilę wręczymy medale Targów Smaki Regionów. To są medale będące owocem współpracy targów i Związku Województw. A teraz chciałbym wypowiedzieć tą należną temu momentowi chwilę. Targi Smaki Regionów uważam za otwarte. Dziękuję.
Szanowni Państwo, już za chwilę poznamy laureatów konkursu o medal Targów Smaki Regionów. Konkurs skierowany jest do działających na obszarze Unii Europejskiej osób fizycznych, przedsiębiorstw, instytucji publicznych, samorządów, organizacji pozarządowych. Celem konkursu jest wyłanianie i nagradzanie najlepszych produktów żywności naturalnej i tradycyjnej. Co roku rośnie popularność rywalizacji o medal Targów Smaki Regionów. W tym roku do konkursu zgłoszono pięćdziesiąt sześć produktów, które reprezentują regiony z całego kraju. Szanowni Państwo, medal Targów Smaki Regionów otrzymuje Spółdzielnia Mleczarska Udziałowców w Strzałkowie za jogurt śmietankowy wiejski. Zapraszamy na scenę przedstawicieli nagrodzonej spółdzielni. Ja już tutaj powoli wyczytuję drugiego i trzeciego z nagrodzonych. Kolejnym medalem uhonorowana została Leśniczówka Gościejowice za salami z dzika pepperoni. Proszę przedstawiciela leśniczówki Gościejowice o odbiór nagrody. I trzecia nagroda tutaj w tej grupie, uznanie komisji konkursowej zdobyła również firma Salcum Fixum za pasztet z królika. Zapraszam na scenę po odbiór nagrody. Czyli jeszcze raz mamy tutaj Spółdzielnię Mleczarską Udziałowców w Strzałkowie, mamy Leśniczówkę Gościejowice oraz firmę Salcum Fixum. Prosimy jeszcze o pamiątkowe zdjęcie grupy nagrodzonej. Tutaj. Medalem uhonorowana została również Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Września za serek śmietankowy ręcznie wyrabiany. Zapraszam na scenę po odbiór medalu. Trzecia z firm tutaj w tej grupie nagrodzona to jest Zielono Mi Agnieszka Jarosińska, która otrzymuje medal Smaki Regionów za borówkę amerykańską, konfiturę z kwiatem bzu czarnego. Zapraszamy Państwa po odbiór medali.
I takie piękne zdjęcie panoramiczne teraz poprosimy z uśmiechem. Gratulujemy serdecznie wszystkim w tej grupie wy, wyróżnionym Państwu. Na scenie już za chwilę zobaczymy kolejnych finalistów konkursu o medal Targów Smaki Regionów. Medale odbiorą przedstawiciele firm. Bożena Wisła, gospodarstwo agroturystyczne w Bukowcu za ser solony biały z beczki. Proszę o odbiór medalu. Kolejny medal trafia do firmy Fungopol za zupę podgrzybkową. Zapraszam na scenę przedstawiciela firmy. I trzecia firma w tej grupie, Zakład Wędliniarski Flispol, Jarosław Flis, który został nagrodzony za wędzonkę miłomłyńską. Zapraszam na scenę po odbiór medalu.